Hit na drogę.
Radku, piękny, słoneczny dzień. Powiedz, co tam u Ciebie słychać?
Wiesz co, no, no wszystko dobrze, dobrze, dobrze.
Tak na początek.
Bardzo dużo e, rzeczy e, zawodowych się dzieje w moim życiu, ale nie myślałem, że jeszcze będę miał okazję takim pięknym polonezem pośmigać.
Mhm.
I to gdzie? Po stolicy, no super.
Tak jest, na wypasie. Oklejony Voxowóz.
Tak, oklejony Voxowóz.
I powiedz mi, czy miałeś kiedyś Poloneza?
Voxowóz.
W ogóle jaki był Twój pierwszy samochód? Jakie były Twoje początki motoryzacji?
Motoryzacji, wiesz co, pierwszy...
Bo do tego, czym jeździsz teraz, czasem, to, to dojdziemy.
Spoko, spoko, spoko. O tym, o, o tym nie mówię. E, teraz e, moje początki to był Opel Kadett tysiąc trzysta na elektronicznym wytry- wtrysku.
Nie po raz pierwszy staje mi.
Przepraszam bardzo, e, że tak mówimy. E, to, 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 był mój, to było moje pierwsze autko, niesamowite, dwudrzwiowy hatchback z tą szybą podnoszoną.
Wypas.
Wypas i naprawdę świetnie chodził na tamte czasy, gdy właśnie e, to były czasy, no kurka wodna, polonezów, Fiatów, to takie to były czasy tarpanów, żuków, no i Bóg wie czego jeszcze,
Mhm.
Na, na tym kadecie uczyłeś się jeździć, czy...
garbusów. E, wiesz co, nie, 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 ja uczyłem się oczywiście, no jak, jak każdy chyba z mojego rocznika, na maluszkiem pomykałem, na maluszku zdawałem prawo jazdy
Jak sobie pomyślę, że najlepsze lata mojego życia upłynęły mi w tym podskakującym, grzechoczącym, karłowatym pierdzielu.
i maluszkiem przemierzałem pierwsze kilometry.
Czyli przesiadka na kadeta z malucha to...
Na kadeta z malucha to była dosłowna przepaść, to, to był motoryzacyjny skok cywilizacyjny, że tak powiem, motoryzacyjny, bo to było zupełnie coś innego.
Mhm.
No i oczywiście woziłem już swoją Dorotkę wtedy tym Oplem, kurka wodna.
Żartujesz.
Tak, tak.
Jak jeździcie na koncerty w tym y, dużym busie, to co, co robicie?
Tak.
Bo przemierzacie mnóstwo kilometrów, to jest odcinek między jedną miejscowością a drugą, a trzecią, a czwartą. Powiedz, co robić w tym czasie, jeśli nie, jeśli nie śpicie.
Rozmawiacie ze sobą, śpiewacie, a czy może w ciszy wręcz przeciwnie, już macie dość siebie?
Co ty, nienawidzimy siebie w ogóle, nie rozmawiamy ze sobą. Żartuję oczywiście. Wiesz co, no chyba to co każdy, no, no to rozmowa, sen, no, no wszystko co się z tym wiąże, no bo wiesz co, my mieliśmy, my raz policzyliśmy, to znaczy w ogóle telewizja za nas policzyła, która gdzieś tam e, przez pewien weekend za nami jeździła, robiła o nas program o, o całej tej trasie, ile my kilometrów pokonujemy, to wierzcie lub nie, zrobiliśmy od czwartku do poniedziałku dwa tysiące siedemset kilometrów po polskich drogach.
Mhm. Tak. No.
To, to my tam mamy naprawdę drugi Big Brother i tak na, y, my w pewien sposób zawsze mówimy, że musimy się lubić, bo gdyby ludzie z siebie nie tolerowali na tak małym obszarze, na tak małej przestrzeni, to by się po prostu pozabijali.
Tak.
Nie ma zwad, jest raczej wesoło, jest jak w rodzinie, no tak to wygląda, no. Ciężkie pytanie, no co robisz w trasie, no coś tam <laughs> robię.
Hit na drogę.
Nasi słuchacze, nasi telewidzowie, co i rusz by chcieli wiedzieć, co tam słychać w zespole Weekend, jeśli chodzi o, o muzę.
Mhm. Co nowego? Co nowego? Wiesz co, no, e, o muzę, o muzę stricte czy w zespole?
No może zacząć od zespołu, a potem przejdziemy do, do muzyki.
No to oczywiście jest nas czwórka teraz, jest nas teraz czwórka.
Tak.
E, naprawdę świetni ludzie, Bernard Mikulski i Karol Skrobański do nas, do naszej ekipy dołączyli.
Tak.
Nasz stary tancerz, czyli Paweł Nitubski, wybył e, e, za wodę, za, za Bałtyk, mieszka w Norwegii, z tego co mi wiadomo.
Mhm.
Mm, I cóż, no, no myślę, że nowa fala, nowa krew, taki nowy powiew e, świeżości i zupełnie, e, zupełnie inaczej to teraz na scenie wygląda, no bo czym więcej e, osób na scenie, to nawet głupi ruch ręką robi wrażenie większe.
Mhm. Mhm.
To to jednak e, da się zauważyć. Ale przede wszystkim jest fajna atmosfera. No, no nie wiem, czy, czy po prostu tak nam się w życiu jakoś udaje, czy, czy przytrafia, że, że, że i Adaś i Paweł, jak, jak, jak byli, bo Adaś oczywiście został, ale jak i Paweł, to była spoko ekipa taka, że zawsze jest wesoło, jak ty mówisz, tyle godzin w jednym aucie i, i jest o czym zawsze gadać, jest o czym dyskutować, czy nawet się spierać, ale to wszystko raczej z jakimś humorem.
Tak.
I teraz dwóch nowych chłopaków dołączyło i, i też jest atmosfera nieziemska, jest bardzo fajnie. Także no tutaj mamy jakoś szczęście na, na, na tancerzy, że zawsze są spoko.
A muzycznie jakie plany na najbliższą przyszłość?
A muzycznie, no to jestem obecnie na etapie dwóch jakby projektów. No ja zawsze w ciągu roku przynajmniej dwa teledyski kręcę. No i ten rok chcę, aby nie był jakiś inny, chociaż powiem, że obłożenie koncertowe i jakby zawodowo w ten sposób to, to jest jeszcze lepsze niż ubiegły. No, mm, się nie spodziewałem, ale gdy, gdy z Tomkiem, z menadżerem ostatnio rozmawiałem, to naprawdę mamy bardzo duże obłożenie koncertowe. Rok jest mega. No mamy w tej chwili Sylwestra, no, zabukowanego. No.
Wow.
A tak naprawdę rozmowy o Sylwestrze były w styczniu, no wyobrażacie sobie, ja, ja nie pamiętam, żeby ktoś na rok w przód bukował Sylwestra, no ale już wiem, gdzie będę w Sylwestra.
Dobrze. Mhm.
To jak ty sobie dajesz radę? To wyjeżdżacie w czwartek, wracacie w poniedziałek, czy w wakacje?
Różnie, naprawdę różnie.
To pewnie nawet częściej.
To, wiesz co, to, na, to nawet nie ma takiej reguły. Potrafiliśmy być i ponad półtora tygodnia po, poza domem, w ogóle nie zajeżdżając do domu, a złość była tym większa, że byliśmy naprawdę o krok, ale nie mieliśmy ani chwili takiej, żeby gdzieś tam zajrzeć.
Mhm.
A czasami jest tak, że wyjeżdżasz na dwa dni, na dzień, no tylko jesteś kilka dni w domu. No to, to jest właśnie taka praca, że nie jest jakokolwiek godzinowo ani czasowo unormowana, to, to tylko wyznacza booking i, i kajet menadżera. Eee, no powiem szczerze, że jakbym miał tak summa summarum jakieś takie podsumowanie zrobić tygodnia czy, czy roku całego, to chyba wydaje mi się, że więcej byłem w samochodzie niż w domu.
Hit na drogę.
Czujesz się trochę takim ojcem tego renesansu disco polo?
Wiesz co, nie wiem, czy powinienem, czy nawet powinienem, bo tak na dobrą sprawę to wszyscy artyści dorośli, weźmy, no każdego, nie będę tu kogoś z osobna wymieniał, bo, bo kogoś mógłbym pominąć, a, a nie chciałbym tego zrobić, ale, ale weźmy tą muzykę, no, porównajmy ją z dziesięć lat do tyłu, no to przecież to była zupełnie inna muzyka.
No, chodziło oczywiście o to samo, ale pod względem aranżacji, przygotowania, masteringu, tego całego studia, no i podejścia artystów, profesjonalizmu w tym wszystkim, co jest, to jest to niebo inne. No,
Twoim zdaniem Zenek Martyniuk dorósł?
Zenek? Zenek nigdy nie dorośnie.
No właśnie.
<laughs> Zenek musi być Zenkiem.
<laughs> Tak jest.
Zenek musi być Zenkiem, dlatego ludzie go kochają, że jest Zenkiem. Tak, każdy powinien być sobą. Ja się ogromnie cieszę, jak spotykam w muzyce disco polo artystę, który ma swój wyraz, ma swój charakter i swoją charyzmę, a przede wszystkim swoją świadomość, świadomość samego siebie i, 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 i tyle, żeby, żeby, żeby był inny, bo, bo dużo wykonawców jest takich, że zanim gdzieś tam nie usłyszymy wokalu, to nie wiadomo, kto to jest i, i, i takie to trochę bez wyrazu, że wpada jednym uchem, a drugim wypada, a, a ta muzyka właśnie na tym polega, jej dorosłość, że artyści zaczęli mieć świadomość samych siebie i, i jeżeli będziemy słyszeli nasze Sylwka Powerplaya, no to będziemy wiedzieli, że to jest Sylwek Powerplay po pierwszych nutkach, bo każdy z, po tych latach do, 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 dopracował się i doczekał się z własnego brzmienia, że po czymś będzie rozpoznawalny. No myślę, że z, z nami jest też podobnie, no, chociaż ja <laughs> dość często szukam i eksperymentuję, ale to jak wiemy na dobre czasami wychodzi. A zwróciliście, przepraszam, uwagę, jak wszyscy nas chętnie wpuszczają?
Tak.
No jednak Polonez, korzystasz z tego, tak?
Korzystam z tego, Radek, korzystam.
Jednak Polonez robi furorę, co? Bo, bo, bo to jest już niecodzienność.
Tak. Tak.
Ja widziałem tam, jak, jak z wami rozmawiałem, to, to widziałem też te, te, te twarze, jak nas wpuszczali, tak? Nie nas przypuszczali.
Tak, patrzą wszędzie z każdej strony.
No.
Jak Norbert do ciebie dzwonił, to dobra, dobra, ale ja muszę, muszę prowadzić.
Ja muszę poprowadzić Poloneza, ludzie, to przecież ja tak...
No właśnie. Więc się zmienimy.
Żeby nie było.
Hit na drogę.
Dobra, Pol...
Jest? Podoba ci się?
stary, poczciwy Polonez, panie.
I tu też w lewo będziemy jechać.
Na ludzik nie wolno, wiesz o tym, nie?
Nie?
Nie. Nie wolno.
Ale korbkę tą drugą do góry. Pro... O, tak.
Patrz, długie włączyłem niechcący.
Zaraz będą nam zjeżdżać, Radek, jak będziemy siedzieć na ogonie.
Cudnie, cudnie.
Przepraszam, to my mamy długie nawet?
Tu, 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 tu.
<laughs>
Nie mamy długich?
Mamy, mamy.
Nie, no to nie mamy.
Awarię mamy czy nie? Jest.
Jest awaria, ogrzewanie tylnej szyby nawet działa.
Tu, tu, tu.
E, tak. I korbotronik.
Mm. Korbo, korbotronik, pokaż.
Radek, zobacz.
A gdzie się naciska? Tutaj. <laughs> Dobrze.
Oczywiście jedziemy niemiecką autostradą, jakby co.
Tu jedziemy. <laughs> Tak jest.
Asystent pasa jest?
E, tak, i czujniki zbliżeniowe.
Rozumiem, rozumiem, że tak,
Tak, witam, ja jestem,
<laughs> Jestem.
tak?
ja jestem asystentem.
Dobra.
<laughs>
Uważaj, zjeżdżasz!
Du, du, du.
Chciałem cię zapytać jeszcze, bo byłem ostatnio na premierze filmu Boys Ekstraklasa.
Mów. Mhm. Boys ekstra, ekstra, wiem, wiem.
Nie było cię, ale byłeś w filmie.
Nie byłem, nie mogłem. Wytłumaczyłem się. Tak, wypowiadałem się, wiem, tak.
Mhm.
Wypowiadałem się, niestety nie żałuję bardzo, a chciałem być, ale nie mogłem, nie mogłem.
Mhm.
Czy ty chciałbyś taki film o swoim zespole za jakiś czas?
Za jakiś czas, być może tak. No, ja miałem propozycję napisania o mnie biografii, yy, znaczy miałem biografię taką na zasadzie e, ilustrowanej, że tam kilka fotek, kil, e, kilka fotek, jakiś tam opis, no to tak, ale miałem propozycję takiej biografii naprawdę e, szeroko rozumianej i nie chciałem tego jeszcze.
Mhm.
No przecież mi się wydaje, że biografię powinno się robić po śmierci kogoś, i, e, a nie za życia.
Mhm.
E, może, może są rzeczy, o których nie chciałbym teraz mówić, może miałem takie w przeszłości, a w biografii powinno, wedle mnie, powinno się znaleźć wszystko i tak zupełnie szczerze, bo jeżeli biografia miała być biografią, to to nie tylko same jakieś superlatywy, ale też trzeba pokazać rzeczy, no jak, jak człowiek żył, jak, jaki był i, i jak to naprawdę wyglądało.
Mhm. Mhm.
To może skoro nie dokument, to film fabularny. Może chciałbyś wystąpić, zostać gwiazdą filmową, serialową.
W ogóle, czy bym chciał, bym chciał.
Tak.
Powiem szczerze, że nie wiem, czy ciągnie, bo miałem taki epizod w filmie Disco Polo i, i zawsze myślałem, że nigdy bym sobie nie dał rady i nie poradził, a się okazuje, że wilk nie taki straszny, jak go malują, czy tam diabeł.
Ciągniecie trochę? Tak. Mhm. Czyli się da.
E, że się da. No, bo to była przygoda nie, nieprzeciętna. No, jakiś epizod chętnie bym gdzieś zagrał, ale to oczywiście jakby takie coś się przytrafiło mi.
Drodzy reżyserzy, proszę słuchać.
Hit na drogę.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Solóweczka. I teraz? O, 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 o! Przybranie mamy. O, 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 o! Wytłumaczcie mi jedną rzecz. Dlaczego się wszyscy na nas gapili?
No.
Ja nie wiem właśnie, nie wiem, o co chodziło.
Nie mam zielonego pojęcia.
A niebieskie?
Może dlatego, może dlatego, Radek, że jesteś, że jesteś w tym samochodzie to raz, może dlatego, że jest oklejony Voxem, a w ogóle to Polonez.
<laughs> To jest zasługa tego Polka, z całą pewnością. Niesamowity. Co kultowy z duszą.
My w ogóle jedziemy tym.
sto czterdzieści, no nie przekraczam.
No i zobacz, niskie spalanie, chociaż nie pokazuje. Trzeba zaufać <laughs> oleju.
Ale benzyny czy oleju? <laughs> Olej.
Mniej więcej pół na pół.
Hit na drogę.
No, zdał pan.
Mm, zdał pan.
Zdał pan ledwo, ale pan zdał.
Proszę cię.
<laughs>
<laughs>
Ile to za mało masła było?
Dziękujemy bardzo.
No proszę pana.
Dziękujemy bardzo.
Tata więcej już nie ma.
Rozliczy, rozliczymy się za chwilę.
Dobrze, dziękuję. Strzała, dzięki za jazdę, dziękuję.
Dzięki, Radek. Wielkie dzięki.